Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marek. Niejednokrotnie wcześniej wspominałem Wam o tym copy tradingu, tak? Czy to na Bybicie, czy na innych giełdach, który za zadanie miał po prostu zautomatyzować procesy, które chcemy na tej giełdzie robić, czyli przekazać troszeczkę piłeczkę innym osobom, które za nas tradowałyby po prostu pieniędzmi, które tam przeznaczymy. I to brzmi bardzo fajnie, to brzmi tak, wiecie, wyniośle, że w końcu mamy tam ten spokój, bierzemy z kieszeni, z kiermany te nasze e, tysiące złotych i przekazujemy jakiemuś mega doświadczonemu traderowi, który się nimi zaopiekuje. No i sześć miesięcy temu nagrałem taki film, próbuję copy tradingu, jak dużo się na tym zarabia, że sprawdzam, te, testu, testuję te ruchy rzeczywiście i będę je kopiował. I wtedy rzeczywiście ten eksperyment troszeczkę, bym powiedział, nie wyszedł. E, ci traderzy nie dowozili, raczej tracili moje pieniądze niż zyskiwali, niż zarabiali mi je, więc stwierdziłem, że okej, odpuszczamy temat. Ale w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach cały czas usprawniany jest na Bybicie copy trading już o nazwie trzy zero. Zmieniono bardzo dużo rzeczy i teraz chciałbym Wam powiedzieć, że chcę do tematu podejść kompleksowo, czyli sprawdzać raz po raz nie tylko jednego czy dwóch traderów, ale cały, cały czas nowych za moje pieniądze i po prostu informować Was za darmo potem w jednej z sekcji na Discordzie, jakie są rezultaty. Czyli czy kogoś tam znalazłem, czy jakiś trader przykładowo od dłuższego czasu zarabia dla mnie fajne siano, e, czy ktoś się sprawdził. Więc chodzi o to, że ja będę ich testował cały czas, e, też moje przemyślenia tam wpisywał oraz również to, co wy robi, robicie, można na, na Discordzie naszym poczytać sobie w sekcji copy trading, to jest dla wszystkich, totalnie za friko. Możecie sobie tutaj wejść i widzicie, jaki, jacy traderzy są opłacalni, co piszą ludzie właśnie od nas z grupy, e, których używają, którzy, których nie, jakie są, wiecie, tutaj jakieś wyniki. Więc po prostu możecie sobie to przeklikać i zobaczyć. I tak jak mówiłem, ja w tej sekcji e, copy tradingowej będę właśnie na bieżąco Was aktualizował. Jeżeli przykładowo ktoś mi zarobi jakąś kwotę, to Was o tym poinformuję. Będę wrzucał takie podsumowania, po prostu sprawdzał, który z tych traderów nadaje się tak naprawdę, żeby z niego korzystać. Bo tutaj widzicie, tak, te teamy z reguły są pozajmowane w pewnym stopniu. Jeżeli przykładowo u kogoś jest pięćset osób albo jakaś inna liczba, to nie da się dołączyć. I moim zadaniem będzie sprawdzenie tych często niedowartościowanych traderów i tych, którzy są jeszcze niepozajmowani, żebyście wy tam potencjalnie mogli też dołączyć i będziemy to robić właśnie w takim szerszym zakresie. Może ktoś z moich współpracowników również dostanie takie zadanie, żeby po prostu, wiecie, codziennie testował nowego, aż znajdziemy na perełkę. Myślę, że spośród kilkudziesięciu na pewno jakiś się trafi, więc jeżeli was taka seria interesuje, to koniecznie zostawcie subskrypcję, no bo nie, przegapi-, nie przegapicie wtedy jakichś update'ów na YouTubie w sprawie tego copy tradingu, w sprawie automatyzacji potencjalnego takiego dochodu pasywnego, który jest możliwy, ale jest to ciężkie, po prostu trzeba to sprawdzić i zweryfikować, żeby to w końcu mogło działać. No i po drugie, koniecznie wpadajcie na Discorda, tak? Koszary tradingu, e, darmowa grupa, Link jest też w opisie. Jak nie macie Discorda, to załóżcie. To jest chwila, numer telefonu, tam jakiś trzeba się zweryfikować i to wszystko, zero danych wrażliwych. Oprócz tego numeru, ale nikt do was nie będzie dzwonił, tak? Więc to też jest istotna sprawa. No i co? Ten Discord będzie jeszcze usprawniany o wiele innych sekcji. Są tutaj różne trady, zagrania, które ja robię, moje przemyślenia, jak i innych traderów, z którymi współpracujemy, analizy on-chain, analiza techniczna, edukacja, poradniki, trading na spot, więc tu jest wszystko dosłownie w jednym miejscu, co może się przydać na tym kryptowalutowym rynku wam i co może usprawnić proces zarobkowy. Dlatego no zapraszam i tyle. Przytoczę wam teraz to, co się tak naprawdę zmieniło, jeżeli chodzi o ten cały copy trading i dlaczego teraz, a nie, wiecie, parę miesięcy temu jest najlepszy moment, żeby tego ponownie spróbować. Bo po pierwsze, e, jest rzeczywiście teraz mądrzejszy, tak? Ten copy, copy trading na podstawie tego, e, co wcześniej się wydarzyło, tych metryk, indykatorów, został usprawniony o kilka różnych rozwiązań tradingowych, przez co, e, ci zaawansowani master traderzy, tak, mogą właśnie, e, mieć dostęp do jeszcze bardziej zaawansowanych sekcji i na przykład grać na dźwigni razy sto, co u niektórych się rzeczywiście opłaci i o niektórych będzie to, e, performance przynosiło bardzo dobry, dlatego też postaram się takowych znaleźć, tak? Kolejna rzecz, oprócz takich usprawnień na bazie tych, wiecie, testów z ostatnich miesięcy, to, e, teraz jest po prostu bezpieczniej. Chodzi o to, że jest to w pewnym stopniu uproszczona przygoda. E, bardzo szybko można śledzić swoje sukcesy i na spocie, czy na dźwigni, e, z takim programem Gear Up Program i też Wam właśnie chcę zaraz pokazać, jak to wszystko działa, tylko dokończę moją wypowiedź. I bezpośrednio również teraz na podstawie takiej wspólnej inteligencji tłumu, można to tak nazwać, można się uczyć od najlepszych, czyli tak w prostych słowach, nie jak robot, tak, bo niektórzy tutaj tak piszą w tych artykułach, to po prostu widzimy takie różne sekcje, które gdzieś tam dają nam możliwość właśnie opiniowania, dają nam możliwość sprawdzenia tego, jakie były wyniki, ale również właśnie, e, tego, jak społeczność gdzieś tam jest zadowolona, ile trade'ów było wygranych, ile przegranych. E, widzicie, followersi, jaki zrobili największy profit, jakie R O I, na jakich konkretnie altcoinach, więc tutaj postarali się oni o to, żeby jak najwięcej tych danych statystycznych było obecnie dostępnych i żeby jak najwięcej z nich mogło zostać wykorzystane. Dlatego też uważam, e, że jest to fajna opcja, żeby spróbować, szczególnie, że teraz, e, są cztery dosłownie bonusy, jak ktoś się na Bybicie zarejestruje. Pierwszy z nich to dla każdego, dla każdej setki osób każdego miesiąca, e, które zarejestrują się jako pierwsze i jako nowe osoby na Bybicie, jest trzydzieści dolarów airdropu. I po prostu klikacie, e, w ten link, teraz widzicie, jak ta strona wygląda po kliknięciu, e, tam są też pokazane bonusy za depozyt, to jest kolejny bonus, tak, czyli kolejne osoby, e, które po tym airdropie, po wpłacie minimum sto dolarów i zrobieniu trade'a na sto dolarów, co macie też opisane pod tym filmem, zrobią, słuchajcie, kolejny depozyt, na przykład na większą kwotę, w przeciągu tam tygodnia czy dwu-, czy dwóch zrobią większy trading volume, mogą aż do trzydziestu tysięcy dola-, dolarów U S D T odebrać, to jest kolejna rzecz. Trzecia rzecz, to ja jako największy partner Bybita, jako taka osoba, która jest bardzo blisko z nimi, e, wynegocjowałem dla Was taki cashback. Część mojego wynagrodzenia po prostu z automatu przeznaczam dla nich, oni je sobie zatrzymują i rozdysponują wśród Was. Czyli wszystkie osoby, które są z mojego linku, mają od ośmiu do dziesięciu procent cashback za to, że w ogóle ze mną tradują. I to nie tylko nowe osoby, ale wszystkie, które kiedykolwiek zarejestrowały się na ByBit z mojego linku. I to jest taka forma też wynagrodzenia dla Was, wdzięczności. Ja nie muszę wszystkiego przytulić dla siebie. Uważam po prostu, że jak część Wam oddam, to nic mi się złego nie stanie, korona mi z głowy nie spadnie i nie będę nagle biedny, a wy, wy na tym zyskacie, szczególnie osoby, które nawet nieświadomie robią duże obroty, tak? Więc z tego można sobie potem, nie wiem, pojechać na wakacje raz w roku, na weekend z partnerką, można sobie kupić, e, kurczę, nowy telefon albo cokolwiek, bo rzeczywiście, jak widzicie w tej tabelce, to będzie co miesiąc odnawiane. Zadbam o to, żeby po prostu się tak dogadać. Będą to spore cashbacki, one z automatu na każde konto każdego z Was będą trafiać każdego miesiąca po rozdysponowaniu tych nagród i po podliczeniu danego miesiąca rozliczeniowego. Dlatego też uważam, że to jest świetna rzecz i to jest dla każdego. No i czwarta rzecz, to są na Discordzie turnieje tradingowe tylko dla naszej społeczności. Czyli mamy tutaj trzy dyscypliny, w których można wygrać bezpośrednio za, za najlepszy wynik procentowy tradingowy w danym miesiącu w pojedynczym zagraniu. I widzicie, tutaj osoby wrzucają na rywalizacja swoje trady, tak, które są na grupie, przykładowo na Aptosie komuś weszło siedemset procent, ktoś tam siedemdziesiąt procent zrobił. I tutaj jest tabelka, w której właśnie, o tutaj jest tabelka, w której właśnie widać, jakie są najlepsze wyniki i osoba, która jest pierwsza, wygra, słuchajcie, w tym miesiącu dwieście pięćdziesiąt dolarów w U S D T. I to jest taka zabawa ode mnie dla was, od naszej społeczności, żebyście nie musieli tylko i wyłącznie używać tych turniejów bezpośrednio z giełdy, gdzie konkurujecie z całym światem, z osobami bardzo zamożnymi, często też intelektualnie, na bardzo wysokim poziomie tradingowym, ale konkurujecie z osobami z Polski, czyli jest to uproszczone. Nagrody są, wiadomo, też na fajnym poziomie, dlatego też można dołączyć do areny tradingu. Jeżeli ktoś na przykład będzie miał duży wolumen obrotu na dźwigni w danym miesiącu, dołącza wtedy do areny tradingu jako wygrany, tak, na cały rok. I to jest też bardzo ciekawa nagroda, szczególnie że obecnie rekrutacja jest zamknięta, dołączyć się nie da, można się zapisać. Jeżeli ktoś chce się zapisać do areny tradingu, to też tam gdzieś tam w opisie pod tym filmem będzie link, można przeklikać, umówić się na rozmowę i wtedy ja was już poprowadzę co i jak, będzie można zaklepać sobie miejsca, dołączycie, e, tam w kwietniu czy w maju. I tak, i trzecia rzecz to właśnie wolumen na spocie. Tutaj jest nagroda rzeczowa, czyli Moet Chandon Ice Brut Imperial, tak sobie wymyśliliśmy. Widzicie go teraz na ekranie, bardzo ładna flaszka, bardzo ładna buteleczka, można sobie potem z partnerką wieczorem usiąść wieczorem przy serialu na Netflixie i powiedzieć: kochana, wygrałem turniej w koszarach tradingu. Ona spyta, co to są koszary. No i widzisz, to jest taka społeczność i tam sobie tradujemy i tak dalej. No i to jest namacalny przykład tego, że te kryptowaluty to jednak coś dają, tak? I możecie swojej partnerce udowodnić, że czas spędzony przed komputerem jest czasem spożytkowanym właściwie, a nie gdzieś tam spożytkowanym na głupie rzeczy, które nie przynoszą e, niczego dobrego. Trochę się oczywiście śmieję, ale chodziło o to, żeby tak trochę podkręcić e, różnego rodzaju dyscypliny, turnieje i łącznie zakumulować cztery te bonusy, czyli airdrop, czyli bonus właśnie e, dla osób, które wygrały ten konkurs, cashback dla każdego, kto jest z linka oraz właśnie bezpośrednio te bonusy na start, jeżeli założycie nowe konto za depozyt i za trading volume i razem z tego naprawdę w trakcie roku, jeżeli ktoś operuje Chociażby kilkoma tysiącami dolarów uważam, że można wyciągnąć sobie weekend y, gdzieś tam w Polsce, tak, w jakimś kurde Zakopanym, czy sobie wydać to na jakiś rower i, i kurde prezent na komunię dla kogoś. No nie będę już wam tutaj wizualizował tego wszystkiego, chcę, żebyście po prostu wiedzieli, jak to wygląda, dlatego uważam, że warto spróbować. I tym samym, jako wisienka na torcie, będąc e, tutaj bezpośrednio zarejestrowanym pode mną na Bybicie, odkrywacie wtedy sekcję V I P na Discordzie, gdzie macie dostęp do wielu rzeczy, których normalnie się nie ma, tak? Czyli to nie jest płatne, wystarczy być ode mnie z reflinka, macie dostęp do trade'ów spekulacyjnych, do tradingu na spocie, do low capów, do strategii D C A, do różnych też strategii na botach, no i do czatu dla V I P-ów, gdzie mogę też z wami pogadać i sobie porozmawiać. I wystarczy wtedy napisać, tutaj wejść sobie na Discordzie w zakładkę członek V I P, wtedy piszecie do weryfikacja V I P, dodajecie go do znajomych i piszecie swoje U I D z Bybita, czyli numer swojego konta, wysyłacie i ta osoba, jeżeli zaakceptuje, zobaczy, że jest depozyt i aktywność na koncie i będzie utrzymana później, a zaakceptuje was jako V I P-a, wtedy macie dostęp do części również trade'ów z areny tradingu, żebyście mogli sobie to sprawdzić i zobaczyć, jak to wszystko działa. Dlatego uważam, że zakumulowane to jest wszystko bardzo dobrze, jest to przejrzyste i chcę was w ten sposób również wynagrodzić za taką wierność, lojalność i za rozwijanie tej społeczności razem ze mną, bo na tym mi najbardziej zależy i na tym, żeby tych wyświetleń było coraz więcej, to wiadomo, żebyście wy byli zadowoleni, żebyście też zarabiali, no bo po to tutaj wszyscy jesteśmy, a nie gdzieś tam wąchali piasek i cały czas, żeby te nasze trady nie wychodziły. Dlatego też przechodzimy teraz bezpośrednio do tego, czym jest ten Gear Up jako właśnie master trader na copy tradingu oraz wam później pokażę ten pierwszy team, do którego dołączam, no i pójdziemy już sobie dalej, więc tak samo te wszystkie bonusy macie opisane w opisie pod tym filmem, o których mówiłem, możecie sobie jeden po drugim przeklikać, zobaczyć, jak to wszystko działa. Jeszcze wam pokażę, co nowego jest w tym copy tradingu, czy między innymi możecie odblokować nagrody. Jak tutaj klikniecie, to też możecie właśnie przykładowo mieć czasami dostęp do jakiejś wygranej iPhone'a czternaście Pro, tysiąca dolarów w bonusach, czy na przykład tysiąca pięciuset dolarów każdego tygodnia. No i też możecie, jeżeli chcecie, aplikować jako master trader, czyli jako osoba, która bezpośrednio no, jest tym, który traduje i którą inne śledzą, tak? Czyli jeżeli czujecie się na siłach, jesteście mega traderami, macie wyniki, to możecie aplikować na Bybicie i wtedy po prostu możecie zgarniać prawie piętnaście tysięcy dolarów każdego tygodnia w nagrodach, możecie mieć pięćset dolarów też bonusu za polecenie jakiegoś master tradera na Bybicie, więc ja ten link do tego announcementu, do, do tego wpisu na blogu wam podeślę w opisie pod tym filmem, bo nie tak łatwo go znaleźć i tu macie te różne sekcje, możecie sobie przeklikać i po prostu dołączyć w różnych miejscach. Tutaj macie właśnie pokazane, to przykładowo było do trzydziestego pierwszego grudnia, ale lada moment będzie kolejny taki konkurs odblokowany, taki turniej, gdzie będzie można właśnie tutaj się zarejestrować, dołączyć i w tym copy tradingu wygrywać różnego rodzaju nagrody. Między innymi też widzicie jakieś tam rzeczy podpisane przez Team Borussia Dortmund, no takie nagrody rzeczowe, które umilają po prostu rozrywkę i fakt przebywania na tej giełdzie. Więc w tym Gear Up program chodzi o taką małą rozgrzewkę, powiedzmy, tak? Czyli osoby, które chciałyby zostać tymi copy traderami, tymi principal traders i zarabiać jako te osoby, które mają, wiecie, część prowizji e, od giełdy za to, że pokazują innym te trady i są wynagradzani w formie różnych turniejów, to mogą po prostu wziąć udział e, w tej takiej właśnie rozgrzewce, e, w tej sekcji I zrobić na początku chociażby trzy trady po już onboardingu, czyli po otrzymaniu akceptacji w tym programie. Później muszą zarobić jako master trader przynajmniej pięćdziesiąt dolarów U S D T, zobaczyć tam sobie te wszystkie regulaminy i różne rzeczy i dołączyć do tradingowej grupy copy traderów na Telegramie i wtedy właśnie po uzyskaniu tych wszystkich rzeczy wasz profil master tradera będzie już wyświetlany cały czas w tejże właśnie sekcji pośród innych osób i inne osoby będą mogły do was dołączyć. Więc chciałem wam w tym filmie właśnie pokazać też z perspektywy copy tradera, jak to działa, jakie są wynagrodzenia, jakie są nagrody dla osób, które rzeczywiście są w stanie podjąć rękawice i coś z tego spróbować uzyskać. Ja gdzieś tam wyszukałem sobie taki teraz profil A I Alpha Swing, który jest właśnie taką strategią, indykatorem, który gdzieś tam wspierany jest po prostu przez takie maszynowe myślenie i maszynowe liczenie, czyli wykorzystuje sztuczną inteligencję do tego, żeby można było złapać trady o potencjalnie najwyższym R O I i, i te, które gdzieś tam potencjalnie mogą wykręcić największe liczby. Tutaj właśnie według tego zagrania, według tej strategii tradingowej, tego copy tradera, działa to tak, że używamy od połowy procenta do, do dwóch naszego całego portfolio na poczet copy tradingu na każdy trade i gramy na dźwigni razy jeden, razy trzy, więc to jest takie raczej bezpieczne i uważam, że będę mógł sobie to fajnie teraz przetestować. I tutaj rzeczywiście jest sporo, no wręcz bardzo dużo, jak tutaj jest napisane, trade'ów każdego dnia, tak? I tego możemy się spodziewać. No i co? Oni podchodzą, tak wiecie, w obecnej sytuacji dosyć zapobiegawczo i tak dosyć bezpiecznie do walidacji tych wszystkich wyselekcjonowanych coinów, używając właśnie sztucznej inteligencji, A I, więc uważam, że to nie jest w jakiś sposób randomowe, może po prostu się opłaci. Dlatego do tego teamu stwierdziłem, że dołączę i dlatego też wyszukałem sobie jako ten, który właśnie mi się podoba i tak chciałbym, żeby to mogło działać. Więc klikam sobie tutaj po prostu copy i wybieramy sobie oczywiście Smart Copy Mode. To jest taki, to jest taka sekcja, która jak najłatwiej umożliwia nam kopiowanie tych trade'ów i jest ona tak po prostu skonfigurowana, żeby nie było tutaj większych perturbacji. I co? Wrzucimy sobie tutaj rzeczywiście tysiąc dolarów. Jeżeli chodzi o copy stop loss, to tutaj to jest wartość wyrażona w dolarach. To też macie napisane po nakierowaniu właśnie na ten znak zapytania. Jeżeli wrzucam tysiąc, to wrzucę sobie tutaj przykładowo dwieście pięćdziesiąt U S D T i po tej wartości już mi przykładowo wyrzuci bezpośrednio tego, tego tradera i nie będę już więcej z niego korzystał, tak? Jeżeli chodzi o jego porady i zagrania, żeby to po prostu gdzieś tam działało. Też mamy takie coś jak Bybit Copy Guard, czyli taką tarczę troszeczkę, żeby poczekać na taką optymalną cenę, powiedzmy, jeżeli jest takie zapotrzebowanie, zamiast operować na trade'ach w tym samym czasie, co ten master trader, żeby to po prostu nie fluktuowało tymi cenami w momencie, gdy on robi zagrywki, a żeby ten bot automatycznie poczekał na wejście w lepszym momencie. Dlatego też uważam, że po paru miesiącach na tym Bybicie warto raz jeszcze dać temu copy tradingowi szansę i chcę wam to dzisiaj pokazać. I właśnie na Discordzie na bieżąco, co wam pokazywałem w tej sekcji z copy tradingiem, e, która gdzieś tam jest do znalezienia troszeczkę niżej tutaj, w tymże właśnie miejscu, żeby to wszystko było przeze mnie update'owane I, że, i żebyście widzieli, jak to wszystko wygląda z mojej perspektywy, jak to po prostu działa. Więc wracamy do tego, klikamy I have read and agreed to the Bybit Copy Trading Agreement. Oczywiście zgadzam się na te wszystkie e, rzeczy. No i co? I tak naprawdę już jesteśmy, e, dołożyliśmy tutaj swoją cegiełkę, mamy jeszcze Copy Trading Settings, czyli możemy sobie sprawdzić właśnie to, co ustawiliśmy wcześniej. Możemy wziąć More Settings, czyli tutaj takie bardziej zaawansowane rzeczy, ale w momencie, gdy klikniemy Smart Copy Mode, to większość z nich już jest zakontraktowana i jest to wybrane w sposób taki porządny, e, który powinien bezpośrednio odpowiadać temu, co jest dla nas najlepsze. I mam nadzieję, że tak to będzie wyglądać. E, moje przemyślenie dotyczyło właśnie głównie tego, że mm, no ta osoba, ten trader jest w stanie operować kapitałem w jakiś taki sposób przemyślany z uwagi na wykorzystanie sztucznej inteligencji i po pierwsze, no wiadomo, że to tylko tak brzmi marketingowo fajnie, ale po pierwsze na to, że jest małe equity, tak, czyli mały po prostu, małe, mała część portfolio na każdy trade i dźwignia do razy trzy, czyli mi się to podoba, bo ja sam używam dźwigni do razy trzy, razy cztery, nie gram raczej na dużych dźwigniach, bo boję się likwidacji, no i każdy powinien się bać likwidacji, dlatego też to jest coś zbieżne z moim charakterem w chwili obecnej, żebym ani się za bardzo nie stresował, ale żebym też mógł na tym fajnie docelowo zarobić w dłuższym terminie. Z takich nowości chcę Wam jeszcze pokazać, że tutaj jest taka opcja subscribe, czyli jeżeli ją klikniemy w danym traderze, e, to widzimy, że odbieramy na aplikacji, na Bybicie jego zagrania, czyli automatycznie będziemy dostawać notyfikację, jeżeli on coś będzie robić. Niekoniecznie musimy go właśnie śledzić, ale możemy tylko dostawać notyfikacje e, w momencie, gdy on jakieś trady podejmie, więc też to jest fajna sprawa jak najbardziej. I tak jeszcze przechodząc dalej do tych update'ów e, copy tradingu z ostatnich dni, to dziewiątego lutego, czyli powiedzmy trzynaście czternaście dni temu pokazane było kolejne upgrade'owanie po prostu tej całej sekcji. Można w chwili obecnej udostępniać wyniki swoich zagrań po prostu w rankingu. Kolejna rzecz to można właśnie te indywidualne profit and loss ratio pokazywać, czyli poszczególnych zagrań. Będzie można dostosować sobie łatwiej wielkość pozycji. Jest teraz takie coś zaaplikowane tutaj, że nie trzeba odsubskrybowywać, że tak to ujmę w słowa, danego tradera, żeby zmienić wielkość inwestycji, ale można to zrobić po prostu bardzo elastycznie w panelu, nie, od, nie zabierając mu subskrypcji, bo w tym momencie ktoś inny może zająć nasze miejsce, szczególnie jeżeli dłuższy czas czyhał, żeby to zrobić, tak? Czy miał jakieś powiadomienia ustawione, czy cokolwiek. Więc po prostu w takiej sytuacji, no to jest okej, że nikt nas w jakiś sposób z, że tak powiem, z tołka nie zrzuci, tak? No i tutaj jest właśnie pokazany raz jeszcze ten copy A I Alpha Swing, tak się nazywa do, ta grupa, do której dołączyłem. Wrzucę też o tym właśnie post na Discorda, co i jak w tej sekcji copy tradingowej. I tak naprawdę w tym filmie to by było tyle. Na koniec chcę wam jeszcze pokazać, że również osoby, które są followersami tych copy traderów, a nie tylko nimi, czyli korzystają bezpośrednio z tej opcji, również e, współuczestniczą w puli nagród piętnastu tysięcy dolarów. To są regularnie robione takie turnieje. Pierwsza osoba z najwyższym wynikiem po prostu procentowym, zarobkowym ma tam dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dolarów. Kolejne mają ileś tam, jest trzysta miejsc aż, więc to nie jest tak, że nikt się nie może załapać. Minimalna nagroda to trzynaście dolarów, łącznie piętnaście tysięcy w całej puli, więc fajna rzecz, fajna, fajne dodatkowe wynagrodzenie dla osób, które gdzieś tam takimi rzeczami się zajmują i to po prostu lubią. I też pewnie myślicie sobie, że no dobra, ale przecież ileś osób może mieć naraz taki sam wynik procentowy, ale nie do końca, bo każda osoba dołącza w innym momencie do danego tradera, oni robią z reguły sporo tych zagrań, więc ten procentowy wynik z reguły będzie różny. Też zależy on bardzo od, od ustawień, które mamy, od dźwigni, na jakiej gramy, więc to uwierzcie mi, że to nie jest tak, że tysiąc osób ma taki sam wynik, czyli nie wiem, pięćdziesiąt dziewięć przecinek czternaście procent. Rzadko to się zdarza i powinno to właśnie w fajny sposób tutaj działać. Więc subskrybujcie kanał, w opisie pod tym filmem macie tutaj wszystko pokazane, krok po kroku. Gdzie kliknąć, tutaj są koszary tradingu, żeby dołączyć, tak? E, tutaj możecie to zrobić, e, bezpośrednio zarejestrować się na Bybicie, żeby odebrać te cztery różne bonusy. Możecie tutaj, czyli tego airdropa, potem brać udział w turniejach, potem dostać cashback, z automatu to jest wszystko zaaplikowane dla osób z mojego linku, potem właśnie brać udział, e, w tych depozytowych, e, jakichś tam nagrodach i na koniec właśnie zarejestrować się na tym Discordzie, dołączyć po prostu i odebrać V I P a za to, że jesteście ode mnie i zrobiliście tam jakiś trading volume. No i tyle. Nie przeciągam, na Discordzie będę o wszystkim update'ował, e, i tam będzie to robione. No i oczywiście na YouTubie, więc subskrybujcie, jakiś film kolejny myślę, że za parę tygodni z copy tradingu wleci. Podsumujemy sobie te ostatnie zagrania, zobaczymy, jak to wszystko idzie. Więc trzymajcie się, na razie, do zobaczenia, cześć!